Drodzy bracia i siostry, dzisiaj jest homilia z tego powodu, że wraz z naszą scholą przygotowywujemy się do tego, by służebnicę Bożą Helenę Kmieć obrać za naszą patronkę. Pragniemy to wykonać już za kilka miesięcy, dlatego chcemy przygotować nasze serca, a także naszą wspólnotę parafialną, tych, którzy będą chcieli do tej scholi dołączyć. Najpierw kilka zdań, kim służebnica Boża Helena Kmieć jest. Urodziła się dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Krakowie, a jej życie tragicznie zakończyło się dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku w Cochabambie, kiedy Romualdo Mario dos Santos o godzinie pierwszej dwadzieścia pięć zadał jej czternaście ciosów nożem, pozbawiając ją drastycznie życia. W ubiegłym roku został otwarty jej proces beatyfikacyjny w archidiecezji krakowskiej i od tego czasu zbierane są wszelkie informacje, a także ten proces jest owocem rodzącego się kultu, opinii o jej świętości, jej świętym życiu. I jak dzisiaj Słowo Boże pokazuje nam aniołów stróżów, to chciałbym naszą refleksję oprzeć właśnie o to, że Helena była jak dziecko i jak anioł. Pierwsze te słowa z Ewangelii o tym, jak dziecko. Bo Pan Jezus jak postawił dziecko przed apostołami, to zwrócił się do nich, że trzeba się stać jak dzieci, by wejść do Królestwa Niebieskiego. I dwie postawy, które w dziecku można dostrzec, które miała w sobie służebnica Boża Helena i które my możemy w sobie pielęgnować, to przede wszystkim wdzięczność i radość. Bo dziecko cokolwiek otrzymuje, to przyjmuje z wdzięcznością, z uśmiechem, z serdecznością i cieszy się z każdej, nawet najdrobniejszej rzeczy. To można się tak zastanowić. Ja też się dzisiaj zastanowiłem, tutaj uświadomiłem sobie, że brakuje mi czasem tej wdzięczności i radości z tego, co od Boga otrzymałem. Że niekiedy wydaje się, że za mało, bo ktoś inny ma więcej, lepiej, wygodniej. To jest ta pierwsza rzecz, jak dziecko, by stać się wdzięcznym i radosnym. A taka była służebnica Boża Helena Kmieć. Drugie słowo, które mówi Pan Jezus o dzieciach, to kto się uniży jak dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A ten, kto się uniży, to z kolei też dwie cechy.
Raz, przyjmuje wszystko, co przyjmuje, a nade wszystko przyjmuje miłość i pozwala się prowadzić. Piękną, piękne świadectwo i historię znajomości i przyjaźni z Heleną Kmieć powiedziała Anna Tępińska. Ona, wspominając ich znajomość, że była kilka lat starsza, to często Heleną się opiekowała, gdy ta po całym dniu zabiegania, posługi, angażowania się w różne dzieła w kościele i w wolontariacie misyjnym, czy też w, w różnych świetlicach, gdy cały czas była dla innych, to jak tak po całym dniu głodna, zmarznięta, przyszła do niej do domu, to ta ją obdarzała miłością, bo nakarmiła ją, czasem wzięła coś ciepłego dla niej do ubrania, bo jak już cały czas w ruchu, to człowiek nie marznie, jak się zatrzyma, to już chłodniej wtedy. I Helena to wszystko przyjmowała. Więc jak dziecko przyjmować, a także dać się prowadzić. I trzecia cecha, która tutaj dotyczy dziecka, którą Pan Jezus dziś mówi, to poleca nam, byśmy przyjmowali takie dziecko w Jego imię, bo wtedy przyjmujemy Jego. I tutaj już Helena, jak sama przyjmowała dary, to potem przyjmowała także drugiego człowieka jako dar. Była wolontariuszką misyjną, kilka razy wyjechała na misje zagraniczne. Ta ostatnia miała być, ta, która, na której zginęła, miała być ostatnią, na pół roku. I nie mogła się doczekać, bo dotarła do Cochabamby w styczniu, nie mogła się doczekać, kiedy zacznie się rok szkolny, bo dzieci przychodziły do świetlicy, bo jeszcze były wakacje, tylko w przygotowaniach tego miejsca mogła się zaangażować. Bo jej pragnieniem było to, by okazać tym dzieciom miłość przez to, że ich przytuli. Ona pragnęła w ten sposób, na wielu zdjęciach jest przedstawiana jako ta, która przytula drugą osobę. Ale to jest to, przyjąć dziecko. W jej wypadku był to uścisk. Ale to nie był jedyny z języków miłości, którym się posługiwała. Choć miała wielką łatwość do nauki języków obcych, to najpiękniejsze sformułowanie, które w jednej z książek o niej przeczytałem, to Helena biegnie, biegle posługiwała się wszystkimi językami miłości. Nie tymi, którymi się tylko mówi, ale by tę miłość okazać drugiemu człowiekowi. I jak patrzymy na tę postawę bycia jak dziecko, to postawa bycia jak anioł. Pierwsze czytanie nam mówi, Pan Bóg do nas, gdy Izraelitom mówił o postawie wobec anioła. Szanuj go i bądź uważny na jego słowa, nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Imię Boga, czyli Jego obecność, Jego autorytet. Anioł jest reprezentantem Boga. I w Helenie można dostrzec to, bo ona W sobie przede wszystkim Boga miała w sercu. Bardzo często adorowała Pana Jezusa, przychodziła w ciągu dnia do kaplicy, żeby wstąpić na chwilę tej adoracji, chwilę zadumy przed Panem Jezusem. Codziennie była na mszy świętej, przyjmowała Go do serca i dopiero wtedy mogła nieść Go innym. Sama się nim syciła, miała w sobie obecność Boga, Jego imię i mogła być jak anioł wobec innych. I jak ten anioł, który Pan Jezus mówi, nieustannie wpatruje się w oblicze Ojca w niebie, to i tak Helena, po tym jak się wpatrywała w Jezusa, miała Go w sercu, to mogła taką być wobec innych. A dzisiaj ufamy, mamy nadzieję, że Kościół to potwierdzi, jako nasza schola pragniemy się modlić, bo do Boga, ale także za jej przyczyną, o jej beatyfikację, ale i za jej przyczyną, bo służebnica Boża Helena Kmieć stała się jak dziecko, pozwoliła prowadzić się Bogu przez aniołów. Sama była jak anioł i ufamy, że weszła do Królestwa Niebieskiego. Dlatego możemy modlić się słowami: Jezu, Zbawicielu świata, który nakazałeś głosić Ewangelię w każdym miejscu, dopóki wszyscy nie poznają i nie pokochają Ciebie. Spraw, by Twoja służebnica Helena, która świadczyła o Tobie swoim życiem, cieszyła się chwałą błogosławionych. Prosimy, by przykład jej życia pełnego pasji i miłości uwrażliwiał nas na potrzeby innych i stawał się inspiracją do kroczenia drogą wiary, byśmy pięknie żyjąc umieli składać siebie Bogu w ofierze. Za jej wstawiennictwem udziel nam również łaski, o którą Cię pokornie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.